Do wycofywania ostatnich operacji, jak wiemy, służy polecenie cofnij. Możemy je wywołać klikając w tym miejscu albo za pomocą skrótu klawiszowego kontrol Z. Czasami chcemy jednak cofnąć kilka operacji naraz i wtedy warto wykorzystać inną metodę, a mianowicie skorzystać z okna historii. Przejdźmy sobie tutaj do menu okno, tu mamy właśnie historię i w tym oknie pojawiają nam się wszystkie operacje, które wykonaliśmy podczas bieżącej sesji, a więc od ostatniego otwarcia projektu. No i można się łatwo domyślić, że żeby wycofać kilka operacji naraz, wystarczy kliknąć w wybranym miejscu, na przykład tutaj na poprzednio zastosowanym filtrze. No więc teraz mamy zastosowany tutaj inny filtr. Spójrzmy, tym razem jest to faseta, a tutaj mamy zastosowany filtr rozmycie gaussowskie. Jest to znacznie wygodniejsze niż wycofywanie kilku operacji klikając na ten przycisk. I to już w zasadzie wszystko. Oczywiście mamy tutaj jeszcze kilka dodatkowych możliwości, a mianowicie usuwanie poszczególnych operacji, czy też czyszczenie całego tego okienka historii. Prawe kliknięcie i tutaj możemy wyczyścić historię bądź usunąć właśnie zaznaczoną operację. Jeżeli będziemy chcieli usunąć operację, która znajduje się gdzieś tutaj w środku, to zostaną również usunięte wszystkie następujące po niej operacje. I przy okazji spójrzmy na jeszcze inne okienko, które również możemy włączyć z tego menu, a mianowicie informacje. Okienko to daje nam informacje o aktualnie zaznaczonym klipie. Spójrzmy. Zaznaczmy sobie ten klip i widzimy tutaj kilka podstawowych informacji właśnie o tym klipie. Zaznaczmy sobie na przykład ten i teraz mamy tutaj dane dotyczące właśnie tego klipu. Poza tym w tym menu okno mamy jeszcze jedną przydatną czasami opcję, a mianowicie jeżeli przełączymy sobie, czy przestawimy w zasadzie troszkę ten nasz interfejs, na przykład powiększając ten obszar ścieżek w ten sposób, to korzystając z menu okno możemy bardzo szybko przywrócić przestrzeń roboczą do standardowego wyglądu, wywołując właśnie tę funkcję, a więc przywróć przestrzeń roboczą.